Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Niektórzy pytają, czym jest życie duchowe? Jak możemy je sobie wyobrazić i czy jesteśmy do niego powołani? Wiemy to dokładnie, że człowiek jest bytem stworzonym przez Boga, który składa się z wymiaru duchowego, nieśmiertelna dusza, jak i również wymiaru materialnego, śmiertelne ciało. W tej rzeczywistości tak złożonej jesteśmy przecież jednym bytem powołanym do życia przez Boga, który, jak czytamy w Księdze Rodzaju, po tym jak w rozdziale drugim, po tym jak ulepił człowieka z prochu ziemi, tchnął w jego nozdrza tchnienie życia. Życie duchowe jest więc czymś innym jedynie niż samo życie psychiczne. Mamy w sobie nie tylko możliwość racjonalnego postępowania i działania, ale mamy w sobie również ten Boży element, życie wewnętrzne, życie z ducha, które sprawia, że z Bogiem możemy rozmawiać, że z Bogiem mamy ten wspólny wymiar płaszczyzny przecież niewidzialnej, ale bardzo, bardzo konkretnej. W dzisiejszej Ewangelii, w rozdziale 4 Ewangelii Świętego Łukasza, Jezus po tym, jak został namaszczony Duchem Świętym w Jordanie, kiedy objawia się po raz pierwszy oczom zdumionej ludzkości wewnętrzne życie Boże, czyli Trójca Święta, udaje się do Nazaretu, gdzie wchodzi do synagogi, otwiera zwój księgi proroka Izajasza, konkretnie rozdział 61, i tam czyta zdanie, które aplikuje do siebie samego jako opisującego jego istotę powołania mesjańskiego. Duch Pański nade mną, ponieważ mnie namaścił i posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom głosił wolność, a niewidomym przejrzenie, abym uciśnionych odsyłał wolnymi, abym obwoływał rok łaski od Pana. Chrystus więc po tym, jak otrzymał w wodach Jordanu namaszczenie Duchem Świętym, teraz w Nazarecie po raz pierwszy objawia się jako Mesjasz, właśnie ten, który nosi na sobie znamię Ducha Świętego, znamię, które jest wewnętrznym siłą i mocą jego działania. Kiedy w rozdziale 7 Ewangelii Świętego Jana Chrystus w świątyni woła do całego ludu tam się znajdującego: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy spragnieni jesteście, ponieważ strumienie wody żywej wypłyną z mojego wnętrza. I dalej komentator ewangelista mówił to o Duchu Świętym, który miał być dany, ale jeszcze Chrystus nie został uwielbiony, więc po uwielbieniu Chrystusa, po Jego męce, śmierci, zmartwychwstaniu, ten Duch Święty, który spoczął na Chrystusie w wodach Jordanu, jest darem dla każdego z nas. Więc nasza duchowość, nasza więź z Chrystusem oparta jest na mocy Ducha Świętego, który wypływa z wnętrza tajemnicy osoby Jezusa Chrystusa poprzez sakrament Chrztu Świętego i zarazem poprzez sakrament bierzmowania. I te potężne dary, ta potężna moc jest nam dana po to, abyśmy spełnili w swoim życiu mocą Ducha Świętego zadane nam zadania w życiu codziennym, ale przede wszystkim, żebyśmy przeżyli swoje życie w głębokim zjednoczeniu z Trójcą Świętą. W Ewangelii Świętego Jana w rozdziale 15, kiedy Chrystus mówi o swoim odejściu, mówi też o tym, że jeżeli ktoś mnie miłuje, będzie zachowywał moje przykazania, a Ojciec mój umiłuje i przyjdziemy do Niego i będziemy w Nim mieszkać. Właśnie dar Ducha Świętego, który otrzymujemy w sakramentach, sprawia to, że kiedy przyjmujemy Eucharystię, kiedy przyjmujemy sakramenty święte, wtedy nasze wnętrze, nasza dusza, nasza przestrzeń duchowa jest napełniona życiem Trójcy Świętej. Chrystus został namaszczony Duchem Świętym, jako Mesjasz spełnia dzieło odkupienia. My, którzy otrzymaliśmy moc z wysoka, moc Ducha Świętego, jesteśmy powołani, żeby wszystko, co czynimy, czynić przez moc Ducha Świętego. Nie tylko nasze modlitwy, ale również nasze czyny codzienne. Powinny one wypływać jak ze swojego źródła, z wewnętrznego życia Bożego, z darów Ducha Świętego. Mowa jest o tym w teologii również, że Duch Święty jest więzią miłości pomiędzy Ojcem a Synem. Jako ci, którzy otrzymali dar Ducha Świętego i żyjemy Jego mocą, mamy w sobie ogromną moc miłości, moc miłowania wypływająca z daru Ducha Świętego. Obyśmy, przeżywając każdy dzień, pamiętali o tym, że żyjemy Czynimy dobro, żyjemy dla Boga, jesteśmy z Nim wewnętrznie powiązani. Bóg mieszka w nas właśnie dzięki darowi Ducha Świętego. Niech więc nigdy rzeczy materialne, rzeczy doczesne, wymiar jedynie świata tego nie zasłoni nam tej podstawowej prawdy, że żyjemy mocą Ducha Świętego i możemy wiele wspaniałych rzeczy uczynić, im bardziej pamiętamy o tym i im częściej modlimy się o dary Ducha Świętego. Chrystus czyta w synagodze fragment z księgi proroka Izajasza: Duch Pański nade mną. Możemy też powiedzieć po tym, jak Chrystus umarł, zmartwychwstał i zesłał Ducha Świętego, że Duch Pański jest nie tylko nade mną, ale we mnie, mieszka we mnie jak w świątyni. Żyjmy więc tą mocą i przemieniajmy świat mocą Ducha Świętego. Jesteśmy przecież do tego powołani. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki. Najświętsza Maryja Panna, oblubienica Ducha Świętego, niech nam pomoże żyć tą mocą duchową i osobową z wysoka, jakim jest sam Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.